Zapraszam na film mabicom kropka p l. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. E, witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak usztywnić bombkę e, bądź jajko, korzystając z balonu. Do wykonania roztworu do usztywniania użyję trzy czwarte szklanki wrzątku, szklankę cukru. Wsypujemy cukier do garnka, do wrzątku i mieszamy do momentu rozpuszczenia. Zdejmujemy z ognia i zostawiamy do przestygnięcia. Mamy już troszkę schłodzony roztwór, widzimy, nie ma żadnego ziarenka cukru w środku. I teraz możemy zacząć usztywniać robótkę. Mamy gotową bombkę. Moczymy. Ja wrzucę sobie od razu dwie, żeby się dobrze namoczyły. Mamy namoczoną. Wyciągamy, odciskamy z nadmiaru. Odciskamy tak porządnie. Mamy już e, namoczoną bombkę. W związku z tym tutaj sobie to odstawimy. Wkładamy do środka balonik. Tu balonik wkładamy w to miejsce, tak żeby najłatwiej nam było wyjąć i żeby bombka miała okrągły kształt. Mamy w środku. Dmucham. Nadmuchałam. Zakręcamy. Zawiązujemy balonik, albo ja używam małych gumeczek i wtedy balon mogę wykorzystać jeszcze drugi raz. Zawiązujemy.
Porządnie. Najlepiej kilkukrotnie, żeby mieć pewność, że powietrze nie wyjdzie. I mamy przygotowaną bombkę do usztywnienia. Tą bombkę w sezonie grzewczym ja zawsze wieszam koło kaloryfera, wtedy szybko nawet schnie. A teraz latem wystawiam po prostu na balkon, na słońce, bądź po prostu w ciepłe miejsce. Może niekoniecznie na pełne słońce, ale w ciepłe miejsce. Wtedy bombka również nawet szybko schnie. Usztywniając na cukier musimy się liczyć z tym, że bombka będzie schła dłużej niż e, jeśli usztywnimy innym sposobem. Pokażę jeszcze, jak usztywniać dzwonki. Mamy wtedy gotowy dzwonek już namoczony. Wkładamy sobie balonik. U mnie jest ten długi balonik. I będziemy tutaj, będziemy tutaj dmuchać pompką. Tu dmuchamy do uzyskania pożądanego e, rozmiaru. O, u mnie jest taki e, kształt. Zawiązujemy i dajemy również do wysuszenia. Mamy już e, sztywną bombeczkę. Jest twarda, można powiedzieć, jak kamień. Żeby teraz zdjąć balon, ja korzystam z drugiej końcówki szydełka i odklejamy sobie nasz balon od bombki, wkładając tutaj te otworki, tak żeby się całkowicie odkleił.
Takie odklejenie sprawi, że jak spuścimy powietrze z balonu, to bombka nam się nie odkształci, jeśli nie będzie jeszcze do końca usztywniona. Tutaj moja bombka jest bardzo sztywna, wbijając paznokieć nawet nie chce za bardzo się y, wgnieść. Natomiast jeśli czasami macie nie do końca wysuszoną bombkę, to może ten balon y, przy spuszczaniu spowodować to, że po prostu bombka się odkształci. Mamy już odklejone wszędzie. Ściągamy gumeczkę, bądź jeśli y, zawiązaliście balon, to po prostu przebijamy, robimy delikatną y, dziurkę, jakąś malutką i spuszczamy powietrze. Jeśli przy spuszczaniu jeszcze usłyszycie ten dźwięk tego strzelania, to znaczy, że gdzieś jeszcze balonik jest przyklejony do bombki, to wtedy jeszcze znów poodklejać w paru różnych miejscach. Spuszczamy, wyciągamy balon. O, wyciągamy tą stroną, która jest dla nas wygodniejsza i bombka jest e, usztywniona. Widzimy, jest z tej proporcji, którą Wam pokazałam, jest twarda jak kamień. Jeśli przyciśniemy, to tylko delikatnie e, się wgniata. Mam nadzieję, że mój sposób usztywniania przypadnie Wam do gustu i pomoże e, tym osobom, które potrzebowały pomocy w usztywnieniu i Wasze ozdoby będą pięknie usztywnione. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Martyna z MaBicom.